Siema widzowie, generalnie tego paczka dostaniecie na 100 lajków pod tym odcinkiem, więc mam nadzieję, że dobijecie tyle łapek i co? Mam nadzieję, że też odcinek w formie takiej bardziej komentarzy wam się spodoba. Zobaczycie mój duel z Marcelem, w sumie moje duele. Tam w sumie wygrałem chyba z 2 czy 3 walki, a resztę przegrałem, bo no za słaby jestem na Marcela, plus mam no starą myszkę, na której się grać praktycznie nie da i co? To tyle ode mnie, możecie jeszcze napisać w komentarzu, czy taki format się wam podoba i czy chcecie więcej takich odcinków. Ja już nie przedłużam. No to co? Siema! Wielki pojedynek mistrzów.
Jak ja dzisiaj się nie... Ja. No dobra.
XX Marcello XX versus GU1LTY. <laughs> No siema. Elo many, co się tu robi?
Woo! Czekaj, po czym ja mam? No dobra, mam. O kurwa, prawie zadałem. Kurwa.
Widziałem właśnie. W tej myszce mi boczne przyciski nie działają. A ja pod bocznym mam wędkę.
Jak tak możesz grać?
Normalnie.
<laughs> A, oj, nie tym razem, byczku.
O logu. Walker! No i się wypierdoliłem.
Nine order for the see me at the booth, fee. I'ma walk on stage with a whole lot of water, with a whole lot of drip on me. Glock hanging out my side and my pockets 50 each. Leave a stain in the street, never talking about the beef. You the kind never speak, you the one that I keep. Leave them dead on the same as I breathe. Red demons in my head with some blood on my feet. They gon' go, I can't say ain't no need for the breed. And my shoes maneuver, no lies on the
Dole.
Nie nagrywałem, widzowie.
Pojebało cię.
<laughs> Nie wiem, co nagrywałem, bo patrzę i mam wyłączone nagrywanie. No, nie!
Ja tak samo robię jak ty, więc się nie martw.
<laughs> No, nie mogę, no. To tylko raz mi się udało wędkę wyciągnąć.
Co ty?
<laughs> Na tym Bloody nie jest tak łatwo trzy szóstki robić, tak jak na Gloriusie.
Dedaj, kurwa.
Nie, zostaw mnie, okej? Przepraszam, ja już nie będę.
Sam się podpaliłem. Oj, oj, oj.
Groźnie było, co?
Dokładnie tak jak mówisz. Czemu to masz tak dużo HP?
Co, bo się zregenerowałem przez chwilę. Kurwa, nie mogę tej wędki wyciągnąć. Co? Halo, many, co się tu robi?
Taki protip, jak jesz, to skacz, żeby cię ten knop.
Wiem. Chłopie.
O kurwa.
Nie ucz ojca dzieci robić. Co ty miałeś jeszcze? Yeah, pierdola.
Jasno, że tak. Ja nie.
Wydawało mi się, że trzy zjadłeś.
O kurwa. Fuck.
Ha.
Ile miałeś kiedy, czy nie? Oj, oj. Fuck.
To nie są moje bloki. Pod czym ja mam teraz bloki?
Dobre pytanie. Ja nawet nie mam bloków. Kurwa.
Totalny tryhard. Co kurwa? Jak ty tak szybko się zregenerowałeś?
O fuck. Ile masz tej regenki? Niewystarczająco. O kurwa!
Co jest? Halo, widzowie! Ho!
Podpaliłem.
Spoko, Marcel, nie ma problemu.
Dzięki za możliwość zregenerowania się.
Spoko, stary, nie ma problemu. Nie krępuj się. <laughs> Że ty zawsze tak do ostatniego momentu czekasz z tym łukiem?
A, nie miałem już w ogóle dziadów. GG.
GG.